W tym filmie zagram na mapie Europy, jako Rzeczpospolita Obojga Narodów postaram się tutaj obronić Polskę przed zaborami. Age of Conflict to tylko mapa Europy, trochę to przypomina Age of History 2, ale rozgrywka to jest kompletnie inna. Więc dobra, mamy na początku no 2000 złota i jeden zdolności bojowej, co nie jest dużo i ja tracę te pieniądze od razu, od razu jest wojna z Rosją. Nie będę boostował Polski, zobaczymy, jak sobie tutaj Polska poradzi. Tutaj jest jeszcze wasal Polski atakowany. Kim Polska ma wojnę na razie? Tylko z Rosją, okej. Aż wasal kapituluje i no i Polska jest dalej przejmowana tutaj. Czy ta wojna jest od początku rozgrywki? Chyba ta. Polska nie będzie się w stanie tutaj wybronić, bo Rosja ma więcej złota niż Polska. Jak Polsce się kończy złoto, to od razu Polska nie będzie miała jak się bić. Okej, podpisali pokój, Polska straciła trochę terenów i się Polska będzie tutaj rozwijała. Dobra, ja przyspieszę trochę czas. Okej, Polska się tu fajnie rozwija, 3000 złota, zaraz pewnie będą mieli już tutaj maks tego złota. Polska ma jeszcze dostęp do morza tutaj i jeszcze Polska ma Gdańsk, więc wypadałoby jakoś dostęp do tego Gdańska zdobyć. Na przykład podbijając takie Prusy, ale nie mają sojusz tutaj jakiś z niemieckimi państwami i z